Cześć, cześć. Okazuje się, że to ja. I od razu przechodzę na zbliżenie na gitarę. E, ostatni live dotyczył właśnie Knocking on Heaven's Door. E, akordy, które potrzebujemy, to G-dur, D-dur, A-moll i później G-dur, D-dur i C-dur. Tabulatury i akordy e, i podkład sobie e, znajdziecie, więc może pójdźmy od razu pokład. Jak to prosto zagrać, chcę poćwiczyć rytm. To tak najprościej. Czyli dwa razy G-dur w dół, dwa razy D-dur, cztery razy A-moll. Więc tak mniej więcej krótko lecą akordy. Jeżeli chodzi o samą melodię, ona opiera się na czterech dźwiękach. Tutaj zaczynamy dźwiękiem H, to jest czwarty próg struna G. Później mamy dźwięk A, to jest drugi próg struna G. I później mamy jeszcze te, te dwa dźwięki tutaj. To jest dźwięk G, można grać go pustym też, ale lepiej, ponieważ ten układ jest dosyć ważny, żeby tak ćwiczyć. Tutaj prawa ręka gra na przemian palcami. Pierwszy, drugi. I wchodzi tu jeszcze drugi próg struna D. I to właściwie jest, ta melodia jest i zwrotki, i refren praktycznie na tych czterech dźwiękach. Tam później jeszcze w pewnym momencie dochodzi dźwięk C, więc wygląda to tak. Mogę puścić.